Witajcie! Nie wiecie, jakie postanowienia noworoczne sobie wybrać? Proszę bardzo, mam dla Was ponad 70 pomysłów. Oto moje sugestie, jak możecie stać się lepszym człowiekiem w tym roku.
Przestań oglądać telewizję, przestań jeść w fast foodach, przestań palić papierosy, przestań jeździć samochodem tam, gdzie możesz szybko dojść na nogach. Czytaj przynajmniej jedną książkę miesięcznie, zapisz się na zajęcia, kurs, który Cię interesuje. Pracuj tyle, aby zarobić na swoje utrzymanie, w razie potrzeby znajdź nową lub dodatkową pracę, aby móc się utrzymać. Nigdy nie należy trzymać się pracy, która nie daje dochodów na tyle wysokich, aby można było się samodzielnie utrzymać. Spłać swoje długi i więcej się nie zapożyczaj. Możesz uniknąć niepotrzebnych wydatków jak telewizja kablowa, kolejne ubrania, niepraktyczne dekoracje, niezdrowe przekąski czy biżuteria. Nie kupuj samochodu na kredyt i nie wymieniaj samochodów co kilka lat na droższe. Wstawaj wcześniej i wykonuj wszystkie prace domowe jak najszybciej. Ogranicz spożycie alkoholu lub przestań całkowicie pić. Przestań jeść pizzę i frytki. Przestań pić napoje gazowane łącznie z Pepsi czy Coca-Colą. Nie jedz produktów słodzonych. Pij codziennie przynajmniej szklankę świeżego soku. Stój prosto i się nie garb. Patrz ludziom w oczy, kiedy z nimi rozmawiasz. Uśmiechaj się. Bądź miły.
Dotrzymuj obietnic.
Noś zegarek, jeśli możesz sobie na niego pozwolić. Jedz śniadanie. Jeśli jesz płatki na śniadanie, jedz te, które są zdrowe, a niekoniecznie smaczne. Ćwicz przynajmniej 3 razy w tygodniu. Często chodź na nogach.
Pisz na komputerze, pamiętając o poprawnej gramatyce i używając znaków polskich. Nigdy nie mów gorszych rzeczy o jakiejś osobie za jej plecami, niż powiedziałbyś jej to w twarz. Staraj się wyrażać pozytywniej o danej osobie za jej plecami, niż powiedziałbyś jej to w twarz. Nie obgaduj i nie plotkuj. Nigdy nie osądzaj innych ludzi surowiej, niż osądziłbyś sam siebie.
Rób nowe postanowienia noworoczne, jednak rób je codziennie zamiast raz w roku. Bądź wolontariuszem. Wybaczaj, jednak nigdy nie zapominaj. Nie miej wstydliwych sekretów z przeszłości, które rozpaczliwie starasz się ukryć przed społeczeństwem. Miej kilka swoich własnych sekretów. Dochowuj tajemnic swoich przyjaciół.
Jeśli ktoś wypytuje cię o tajemnice twoich znajomych i przyjaciół, grzecznie odpowiedz, że nie możesz zdradzać ich zaufania. Więcej działaj niż głosuj. Bądź aktywny w życiu społecznym przez aktywne udzielanie się, a nie wyłącznie oddawanie głosu. Zastanów się nad swoimi wartościami.
Unikaj podwyższania wartości innych ludzi, szczególnie publicznie. Słuchaj więcej niż mówisz.
Zacznij przykładać większą uwagę do spożywania kalorii. Licz liczbę spalanych kalorii codziennie. Jeśli chcesz schudnąć, spalaj więcej kalorii niż spożywasz. Jeśli chcesz przytyć, spożywaj ich więcej niż spalasz. Jeśli jesteś zadowolony ze swojej wagi, spożywaj taką samą ilość kalorii, jaką codziennie spalasz.
Waż się codziennie o tej samej porze. W notatniku pisz każdego dnia swoją wagę. Nigdy nie mów innym ludziom, że zachowują się nienormalnie lub grzesznie. Swoje zasady moralne, religijne i przekonania zachowaj dla siebie i stosuj wyłącznie w odniesieniu do własnej osoby.
Pytaj ludzi o to, co u nich słychać i słuchaj ich odpowiedzi. Śmiej się z dowcipów innych ludzi, ale nigdy ze swoich. Bierz prysznic przynajmniej raz w ciągu tygodnia. Myj ręce. Opiekuj się osobami starszymi, spędzaj z nimi czas i rozmawiaj.
Unikaj chodzenia do miejsc, w których musisz czekać na coś. Staraj się, aby twoi przyjaciele dobrze wyglądali.
Unikaj kłamstw. Nie udawaj, że jesteś lepszy, niż jesteś w rzeczywistości. Nie udawaj bogatszego, mądrzejszego czy sławniejszego.
Traktuj innych tak, jakby byli lepsi niż w rzeczywistości są. Piękniejsi, mądrzejsi, sławniejsi, bardziej lubiani. Nie zmyślaj na temat swoich talentów i umiejętności. Zamiast tego zaskakuj nimi ludzi wówczas, kiedy jest taka potrzeba.
Siedź prosto. Sprzątaj swój dom. Utrzymuj swój samochód i biuro w porządku. Codziennie wykonuj rano ćwiczenia rozciągające.
Tańcz. Jeśli nie potrafisz tańczyć, zapisz się na kurs.
Zapytaj innych ludzi, rodziny, przyjaciół, kolegów z pracy, jaka jest ich ulubiona książka, a następnie ją przeczytaj. Zapytaj ich o ulubiony zespół lub piosenkę i ją posłuchaj. Zapytaj o ich ulubiony film i go obejrz. Nie wstydź się przed kamerą czy aparatem fotograficznym. Jeśli rano dzwoni budzik, wstań, zamiast przełączyć go na drzemkę i ponownie zasypiać. Ustal swój budżet i się go trzymaj.
Mów częściej kocham cię osobom, na którym ci zależy.
Wychodząc z pomieszczenia, zawsze wyłączaj za sobą światło. To tyle z tego, co wpadło mi na już do głowy. Jeśli macie jeszcze jakieś pomysły, piszcie w komentarzach. Uzupełnimy kiedyś tą listę. Pozdrawiam.